Szanowni Państwo, ferwor w domu. Nagle trzeba było jechać, kamery nie wziąłem. Jedziemy z, z tego, z G czterdzieści dwa. Nie mamy innego wyjścia. Tak musi zostać. Ojej. Jak sam jadę, to jest wszystko ok. Jak jadę z kimś, to już nie się cuda dzieją. A tego nie ma, a tamtego jest, a to, a tamto. <clears throat> Klucze się zamiast chować do torby, czy gdzieś, to się w boczne kieszeni od drzwi, hamujesz, leci, plastyk, ruszasz, leci, brzęczy. Matko boska. Chyba w trumnie będę miał spokój. No i teraz mamy szczęście, bo leci, coś tam leci. Mazowiecka, zielono-białe, żółte to tak mniej więcej. Mazowieckie. Pusto. Lodu pełno jeszcze. Nie odpuściło, kaczek nie widać. No trochę na bokach jest tak jakby woda się już tutaj, czyli coś tam, coś tam. Wczoraj jakoś dobrze było mi fajnie iść, a dzisiaj już na początku kaczuszka. Nie wiem, nową kurtkę po praniu założyłem. Zobaczymy, co będzie. Chyba jest za ciepło. Drugą wziąłem z pralni. W połowie nie można było wytłumaczyć. To można było w pralce normalnie. Taki rower. Parę tysięcy to kosztuje ponoć. O, a tu poszedł w kierunku południowym Radom albo Kielce, albo Czachówek.
Słuchajcie, śmieszne, ale prawdziwe. Dwie kurtki na siebie, czyli po prostu dwa razy X L, czy trzy nawet, jedna jest. Za sześćdziesiąt złotych kupiłem. Żadnej plamy, żadnego nic, kompletnie, no tylko na kołnierzu w tamtej trochę pożółkłe, ale takie coś było. W tej chwili wziąłem dzisiaj z pralni miejskiej tak zwane. Nie ma śladu, nic, elegancko. W tej, co jestem na sobie, no to słuchajcie, kieszeni ma od cholery. Ma w środku ocieplenie. Ma takie kawałki, że weźmiesz, zanim kurtkę zapniesz, to na biodrach naokoło, na zatrzaski, żebyś miał tam korzonki, powiedzmy, uchronione, czy kość ogonową, no, no dosłownie. Jest to wygodne, naprawdę. Można pochodzić. Można pochodzić. Jakaś biedniutka młoda dziewucha. W każdym bądź razie, no za taką sumę to się opłaciło. Jeżeli nie wykorzystam w tym roku, to na przyszły rok da Bóg będzie dochodzenia. No, portki. Ze spodniami mam kłopot, no bo niestety w pasie troszkę się przytyło, w pasie to gdzieś sto czternaście, sto szesnaście, no niestety. I z tym jest kłopot. Nawet sprzedaże w sklepach to dla, dla Chińczyków, Wietnamczyków rozmiary, czyli żartobliwie mówiąc, wiecie, co mam na myśli. Co tam? Czy można przybliżenie jakieś złapać? Nie wiem. O, coś tam można. Ciut, ciut. Nie chcę więcej, bo będzie, jak to się mówi, nie, niedobre do oglądania. O, parę kaczek jest gdzieniegdzie na lodzie. Jechać Niagarę. Nie widzę. Chyba, zaraz zobaczymy. Jest tam kawałeczek pod góreczkę jest. A jak jest błotko, to, to nie chcę, bo mogę wylądować. To nieco widać, można się tam popatrzeć z daleka. O, widać ładnie, że ja widzę na podglądzie nawet.
O, idę dalej, kochani, nie ma co. Idę dalej. Może tutaj siądę na chwilę. Chociaż tak symbolicznie na, na dwie, trzy minutki. Kurczę pieczone, no. To jest najgorsze, że jak chcesz coś, to ci zaraz leci. No, za bardzo jestem jednak. Ta kurtka za ciepła jest. Żebym się nie zgotował. Kaczki się pojawiły. Ale z daleka ja widzę, jestem dalekowid w zasadzie, pod mostem tam, het, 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 widać, że są jakieś ptaki siedzą. Nie wiemy, czy kaczki, czy łabędzie. <laughs> Ale tutaj też jest tysiąc osiemdziesiąt p ustawione w tej chwili, to, to nie jest tragicznie. No powiedzmy. <clears throat> Także na razie włączam, włączę za jakiś kawałek.